Witajcie kochani, z tej strony DZIELAS Podróże Małe i Duże. Dzisiaj troszkę inaczej, bo nie od wejścia, ale od dziedzińca. Znajdujemy się w zamku w Janowcu. Przekroczyliśmy Wisłę promem i przedostaliśmy się z Kazimierza do Janowca. Powiem Wam szczerze, że zamek robi niesamowite wrażenie, jest olbrzymi. Niestety nie mamy zbyt wiele czasu i wzięliśmy tylko do zwiedzania, jak tutaj możecie sobie zobaczyć, krużganki. Wchodzi się na samą, samą górę. Tam macie zrobione już zdjęcia. Widok może nie jest tak ładny jak w Kazimierzu, gdzie jest zdecydowanie dużo ciekawszy, bo na Wisłę, ale uważam, że rozmiar tego zamku i to, że tutaj nie ma ludzi, tam naprawdę było ich sporo, tutaj jak widzicie dziedziniec jest praktycznie pusty, sprawia, że warto tutaj przyjechać. Nieprawdopodobna sprawa. Więc wzięliśmy dwa bilety po dziesięć złotych dla dorosłych. I tyle. A tak to jeszcze w tych droższych macie ekspozycję. No, tutaj jeszcze widzę, że jest też gdzie zjeść, toalety. Zamek jest rewelacyjny i ten kolor zawsze mi się podobał na tych zdjęciach. Jeszcze dorzucę oczywiście filmy z drona, troszkę polatałem z górą, wygląda naprawdę rewelacyjnie. Zapraszam do Janowca w takim razie. Do usłyszenia.